Mswati trzeci, król malutkiego afrykańskiego państwa Eswatini. Uważany jest za ostatniego absolutnego monarchę na kontynencie afrykańskim. Jego kraj znajduje się na skraju katastrofy gospodarczej. Obywatele Eswatini żyją w skrajnej biedzie i wymierają z powodu epidemii. Tymczasem sam król nie ma żadnych problemów finansowych. Uważany jest za jednego z najbogatszych ludzi na świecie. Na swoje luksusowe samochody i samoloty bierze pieniądze z budżetu państwa. Nie zapomina również o sobie. Rozpieszcza się drogimi zegarkami z diamentami i designerskimi ubraniami, a także regularnie odświeża swój imponujący harem. Królestwo Eswatini to niewielkie państwo położone w Afryce, między Mozambikiem a Republiką Południowej Afryki. Wiele osób mogło o nim nigdy nie słyszeć, co nie dziwi, ponieważ aż do roku dwa tysiące osiemnastego nosiło nazwę Królestwo Suazi. Do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego Suazi było kolonią brytyjską. Kiedy Brytyjczycy przyznali krajowi niepodległość, planowali ustanowić tam monarchię konstytucyjną. Jednak z tych planów nic nie wyszło. Już w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim król Sobhuza drugi całkowicie skupił władzę w swoich rękach. Pozbył się zarówno konstytucji, jak i parlamentu, stając się absolutnym monarchą. Sobhuza drugi został ogłoszony najwyższym wodzem, gdy nie miał jeszcze nawet pięciu miesięcy. Gdy Suazi uzyskało niepodległość, Sobhuza zamienił tytuł najwyższego wodza na królewski. Formalnie więc panował przez osiemdziesiąt dwa lata, dłużej niż Ludwik czternasty i Elżbieta druga. Sobhuza drugi był zwolennikiem tradycyjnych wartości afrykańskich. Nie lubił podróżować za granicę ani nawet do stolicy kraju. Większość czasu spędzał w swojej rezydencji w Lobambie. Król Sobhuza preferował tradycyjny ubiór. Chodził boso i nosił emakię, tradycyjną narzutę swazyjską. Garnitur zakładał tylko na wyjątkowe okazje. Inną tradycyjną wartością Afryki była wielożenność. Król Sobhuza miał siedemdziesiąt żon i dwieście dziesięć dzieci. Z powodu licznych żon i potomstwa król otrzymał przydomek Byk Suazi. W tak szlachetnej rodzinie urodził się główny bohater naszej opowieści, król Eswatini, Mswati trzeci. Przed koronacją Mswati trzeci nosił imię Machosetive. Był synem jednej z młodszych żon króla, Ntombi Twali. Makhosetive urodził się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym, dokładnie w roku uzyskania przez kraj niepodległości. Jego imię oznaczało król wszystkich narodów. Już od urodzenia był więc jednym z głównych kandydatów do tronu. Edukację przyszły władca rozpoczął w ojczyźnie, a potem kontynuował ją w Wielkiej Brytanii. Mswati uczęszczał do angielskiej szkoły dla chłopców w Sherborne. Nosił zegarek Rolex i drogie brytyjskie garnitury. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim zmarł król Sobhuza drugi.
W Suazi wybuchła poważna walka o władzę. Kandydatów do tronu było wielu. W wyniku pałacowych intryg władzę przejęła Ntombi, która została regentką, a następcą tronu ogłoszono właśnie jej syna. Gdy tylko książę skończył osiemnaście lat, został wezwany z Wielkiej Brytanii do ojczyzny, aby natychmiast koronować go na władcę Suazi. dwudziestego piątego kwietnia roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego, porzuciwszy brytyjski garnitur na rzecz lwiego futra, lecz nie rezygnując ze złotych Rolexów, Mswati trzeci wstąpił na tron. Wówczas był uznawany za najmłodszego monarchę na świecie. Po ojcu młody władca odziedziczył niechęć do demokracji, wolnych mediów i innych, w jego oczach naiwnych zachodnich wartości. Jednak na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku opieranie się reformom demokratycznym było trudne. W wielu krajach afrykańskich trwał proces demokratyzacji. Mswati wybrał wtedy drogę odwlekania. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim przywrócił w kraju parlament, ale bez udziału jakichkolwiek partii. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim powołano specjalną komisję, która zaleciła przyjęcie konstytucji. Kilka lat później powstała kolejna komisja. Miała przygotować projekt ustawy zasadniczej. W roku dwa tysiące pierwszym komisja ogłosiła, że kraj powinien zachować status quo i że żadne partie polityczne nie są potrzebne. W dwa tysiące trzecim roku król Mswati trzeci oświadczył, że demokracja nie pasuje do naszego narodu, ponieważ Bóg wskazał mu inną drogę. W dwa tysiące piątym roku konstytucja została ostatecznie przyjęta, lecz ponieważ nie brały w jej tworzeniu udziału siły opozycyjne, jedynie wzmocniła władzę monarchy. Wszyscy myślący inaczej byli brutalnie prześladowani, a opozycja działała wyłącznie w podziemiu. Sam król Mswati trzeci przez cały ten czas bez skrępowania prowadził życie jak prymitywny wódz plemienny. Na siebie i utrzymanie rodziny monarcha Eswatini wydaje olbrzymie środki. Choć jego majątek szacuje się na dwieście milionów dolarów, na wszystkie potrzeby korzysta wyłącznie z budżetu państwa. Na przykład w dwa tysiące czternastym roku Mswati trzeci otrzymał sześćdziesiąt milionów dolarów na potrzeby swojej rodziny, a w dwa tysiące dziewiętnastym roku hucznie obchodził pięćdziesiąte urodziny. Na uroczystości pojawił się w zegarku marki Rolex wartym milion sześćset tysięcy dolarów oraz w garniturze inkrustowanym diamentami. Ponadto król Eswatini ma obsesję na punkcie drogich samochodów. Na początku lat dwutysięcznych kupił Maybacha sześćdziesiąt dwa za pół miliona dolarów, a także dziesięć B M W serii siódmej dla siebie i części swoich żon.
Gdy zachodnie media zaczęły krytykować monarchę za rozrzutność, w czasie gdy jego ubogi naród ledwo wiąże koniec z końcem, Mswati trzeci po prostu zakazał dziennikarzom fotografowania jego samochodów. Prasie wyjaśniono, że nie są to nowe zakupy, lecz tylko modernizacja. W dwa tysiące dziewiątym roku przeprowadzono kolejną modernizację. Do dwudziestu opancerzonych Mercedes-Benz oraz partii samochodów B M W. W dwa tysiące dziewiętnastym roku król nabył sto dwadzieścia nowych samochodów marki B M W i dziewiętnaście Rolls-Royce'ów dla siebie i krewnych. Postanowił jednak zrobić to po cichu. Prawie półtora tysiąca luksusowych pojazdów zapakowanych w półprzezroczystą folię wjechało do kraju na lawetach. Jeden ze świadków zdążył je sfotografować i przesłał zdjęcia do gazety w Republice Południowej Afryki. W dwa tysiące dziesiątym roku afrykański monarcha nabył swój pierwszy prywatny samolot. McDonnell Douglas D C dziewięćset osiemdziesiąt siedem od singapurskiego biznesmena Shanmugi Retnama za jedenaście milionów pięćset czterdzieści tysięcy dolarów. Za kolejne trzy i pół miliona dolarów zmodernizowano wnętrze, aby zaokrąglić sumę do piętnastu milionów, zamówiono jeszcze dzieła sztuki z Nowego Jorku. Poddanym Mswati tłumaczył zakup samolotu jako dar od pewnego biznesmena. Jednak monarcha nie miał zamiaru płacić za maszynę. Zamiast tego pozwolił biznesmenowi wydobywać rudę żelaza w swoim kraju. Coś jednak poszło nie tak i niedawni partnerzy pokłócili się, po czym pozwali się nawzajem. W rezultacie samolot został dwukrotnie aresztowany. Król się tym nie przejął i postanowił kupić nowy, bardziej okazały samolot. Wybór padł na Airbusa A trzysta czterdzieści, wersja trzysta. Zakup sfinansowano oczywiście z budżetu państwa. Parlament, całkowicie kontrolowany przez króla, zaakceptował ten zakup. W końcu monarcha potrzebuje samolotu do zagranicznych wizyt. W takim samolocie nie wstyd reprezentować Eswatini na arenie międzynarodowej. Opozycja natomiast twierdziła, że samolot służy królowi do zupełnie innych celów – sprawdzania swoich kont bankowych za granicą oraz wożenia licznych żon do Nowego Jorku i Paryża. Żony króla rzeczywiście lubią zakupy. W dwa tysiące dziewiątym roku okazało się, że pięć jego małżonek w towarzystwie czterdziestu służących udało się na zakupową wyprawę. W trakcie podróży odwiedziły Francję, Włochy, Tajwan i Stany Zjednoczone, wydając sześć milionów dolarów. Po pewnym czasie powtórzyły rozrywkę, zmieniając jedynie trasę. Zamiast U S A wybrały Zjednoczone Emiraty Arabskie. Wydatki pozostały na tym samym poziomie. Mswati trzeci dorobił się w sumie piętnastu żon. Ciekawe, jak to się wpisuje w wartości chrześcijańskie. W końcu król, podobnie jak dziewięćdziesiąt procent jego poddanych, oficjalnie należy do wyznania chrześcijańskiego.
Jednak tradycji ustanowionej przez ojca, również poligamistę, trzeba dochować. Zgodnie z tą tradycją pierwsza żona monarchy musi pochodzić z klanu Matsebula, a druga z klanu Motso. Te dwie żony wybiera dla króla Narodowa Rada. Dopiero trzecią żonę król może wybrać według własnego uznania. I tu właśnie dusza może się rozwinąć. Raz w roku w kraju odbywa się Umhlanga, co oznacza taniec trzciny, tradycyjne święto Eswatini. Cieszy się ono dużą popularnością wśród turystów szukających afrykańskiej egzotyki. Święto trwa trzy dni. Kulminacją Umhlangi jest taniec półnagich dziewic. Liczba uczestniczek jest ogromna. Na przykład w dwa tysiące trzecim roku w wydarzeniu wzięło udział pięćdziesiąt tysięcy dziewcząt, w dwa tysiące ósmym siedemdziesiąt tysięcy, a w dwa tysiące dwudziestym osiemdziesiąt tysięcy. Na ten wyjątkowy dzień dziewczęta z całego Eswatini przygotowują się zawczasu. Dokładnie się myją, nakładają pachnące olejki, ścinają trzcinę, szyją peleryny z lekkiej tkaniny, na których widnieje wizerunek króla Mswatiego trzeciego. Dziewczęta są dowożone transportem rządowym na stadion. Obecni są tam król, rodzina królewska oraz widzowie. Wygłaszane są uroczyste przemówienia, a potem rozpoczyna się taniec, który trwa kilka godzin. Dziewczęta tańczą w rytm bębnów, trzymając w dłoniach trzcinę i śpiewając pieśni pochwalne na cześć monarchy. Król w tym czasie może sobie wypatrzyć narzeczoną spośród tancerek. Jeśli któraś przypadnie mu do gustu, zaprasza ją, by poznać bliżej. Jeśli zajdzie w ciążę, zostaje jego żoną. W ten właśnie sposób król zdobywał kolejne żony. O żonach władcy wiadomo niezbyt wiele. Trzecią z kolei małżonką i pierwszą, którą król wybrał sam, była Inosikati Lambikiza. Inosikati to tytuł. Uważa się, że zajmuje się działalnością charytatywną. Czwarta żona Langangadza zapamiętana została przez prasę dzięki swoim skandalicznym wyprawom zakupowym. Dziewiąta żona Lamagongo uchodziła za jedną z ulubionych królewskich małżonek. Trzynasta żona Lankambule była najmłodszą w całym haremie. Nie wszystkim jednak królewskim żonom dane było szczęście rodzinne. Piąta i szósta z kolei małżonki, królowe Lachwala i Lamagwaza, były przyjaciółkami. Zbliżyły się do siebie, ponieważ mąż przestał się nimi interesować po kilku latach małżeństwa i odwiedzał je zaledwie raz na pół roku. W roku dwa tysiące czwartym kobiety uciekły od swojego małżonka do sąsiedniej Republiki Południowej Afryki. Król oskarżył zbiegłe żony o niewierność i ogłosił je w międzynarodowym poszukiwaniu. To jednak nie przeszkodziło kobietom ułożyć sobie życia. Lamagwaza pozostała w Republice Południowej Afryki i wyszła za mąż za miejscowego biznesmena. Lachwala przeprowadziła się do Londynu. Ósma żona Lagidża uciekła z pałacu i ze Suazi w roku dwa tysiące dwunastym. Swoje postępowanie tłumaczyła wieloletnią przemocą emocjonalną i fizyczną ze strony króla. Obecnie także mieszka w Republice Południowej Afryki.
Dziesiąta żona króla również stała się przyczyną skandalu. W roku dwa tysiące drugim rodzice osiemnastoletniej dziewczyny zwrócili się do sądu. Oskarżyli króla Mswatiego trzeciego o to, że porwał ich córkę. Osiemnastoletnia studentka koledżu Zena Soraya Maklangu nie wróciła do domu z zajęć dziewiątego października roku dwa tysiące drugiego. dziesiątego października jej matka zgłosiła sprawę na policję. jedenastego października przyszło do niej dwóch ludzi i poinformowało, że córka znajduje się w pałacu i pełni obowiązki dworskie. Nie trudno się domyślić, że sprawa sądowa niczym się nie zakończyła. Rodzicom nie pozostało nic innego, jak pogodzić się z małżeństwem. A studentka Zena Maklangu została królową Lamaglangu. Prawdopodobnie największy skandal związany był z dwunastą małżonką Mswatiego, królową Ladubę. Była posiadaczką tytułu Miss Suazi nastolatek. Pewnego razu w jej łożu znaleziono ministra sprawiedliwości Eswatini. Niewierną żonę natychmiast umieszczono w areszcie domowym. Od tamtej pory minęło dziesięć lat, a ona nie opuściła pałacu i prawie z nikim się nie kontaktowała. Jeśli chodzi o Mambę, został nie tylko pozbawiony stanowiska, ale także aresztowany. Jednak już po półtora roku został wypuszczony. W końcu znał wiele królewskich tajemnic, w tym dotyczących machinacji finansowych. W roku dwa tysiące osiemnastym w Suazi przypadł podwójny jubileusz. Po pierwsze pięćdziesięciolecie niepodległości kraju, a po drugie pięćdziesięciolecie samego monarchy. Z tej okazji Mswati trzeci postanowił przemianować państwo. Oświadczył, że odtąd kraj będzie się nazywał Eswatini, co znaczy ziemia ludu Swati. Według monarchy zmiana nazwy była potrzebna po to, by wreszcie przestano mylić kraj ze Szwajcarią. W języku angielskim nazwy rzeczywiście brzmią podobnie. Jednak pomylić te dwa państwa nie da się nawet przy najlepszych chęciach. Powierzchnia Eswatini to siedemnaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt cztery kilometry kwadratowe. Królestwo nie ma dostępu do morza. Liczba ludności wynosi około półtora miliona osób. Pod względem gospodarczym kraj jest ściśle powiązany z Republiką Południowej Afryki. Wielu mieszkańców pracuje lub prowadzi handel właśnie tam. Główne towary eksportowe to cukier i koncentraty soków. Bezrobocie jest ogromne, sięga czterdziestu procent. Lokalna waluta Lilangeni jest powiązana z południowoafrykańskim randem w stosunku jeden do jednego. Minimalna pensja niewykwalifikowanego pracownika to czterysta dwadzieścia emalangeni miesięcznie, czyli około dwudziestu dwóch dolarów amerykańskich. sześćdziesiąt osiem procent ludności żyje poniżej granicy ubóstwa. Najbogatszym człowiekiem w kraju jest król. Jak już wspomniano, jego majątek szacuje się na dwieście milionów dolarów. W państwie funkcjonuje coś w rodzaju Narodowego Funduszu Dobrobytu T B O Takangwane.
Formalnie fundusz ten nie należy do monarchy, ale niewiele to zmienia, ponieważ to właśnie on nim zarządza. Wszyscy przedsiębiorcy mają obowiązek dzielić się swoimi zyskami z tym funduszem. Zagraniczni inwestorzy zwyczajnie nie chcą mieć nic wspólnego z Eswatini, ponieważ system sądowniczy wielokrotnie udowadniał swoją całkowitą zależność od króla, również w sprawach gospodarczych. Królestwo Suazi pobiło wszelkie rekordy, jeśli chodzi o rozprzestrzenianie się wirusa H I V i AIDS. W kraju zakażonych jest czterdzieści procent obywateli. Drugim gigantycznym problemem jest gruźlica. Epidemie dosłownie dziesiątkowały ludność. Średnia długość życia w Suazi i tak była jedną z najniższych – pięćdziesiąt cztery lata. Na początku lat dwutysięcznych z powodu epidemii spadła do trzydziestu pięciu lat. Ale monarcha przez długi czas miał te problemy w głębokim poważaniu. Dopiero w roku dwa tysiące pierwszym postanowił podjąć działania pod naciskiem społeczności międzynarodowej. Zwołał parlament i poważnie zaczął rozważać pomysł, by zakażone kobiety piętnować i sterylizować. Na szczęście humanitarny władca z tego pomysłu zrezygnował. Zamiast tego Mswati trzeci przypomniał sobie o swoim prawie najwyższego wodza i postanowił przywrócić tradycyjne wartości rodzinne. Obietnica dziewictwa dla kobiet do dwudziestego pierwszego roku życia. Umkhwasho. Zakaz życia seksualnego dla wszystkich dziewcząt miał trwać pięć lat. Za złamanie tego prawa przewidziana była kara. Jedna krowa albo równowartość stu pięćdziesięciu dwóch dolarów. Oczywiście król nie przewidział, że sam będzie musiał przestrzegać tego prawa. Już tydzień po ogłoszeniu prawa o dziewictwie Mswati po raz trzynasty się ożenił. Naturalnie jego wybranką była niepełnoletnia dziewczyna. W ogóle Mswati brał sobie za żony wyłącznie siedemnasto- lub osiemnastoletnie dziewczęta. Po tym, jak pod jego rezydencję wyszła demonstracja oburzonych kobiet, król został zmuszony do ukarania samego siebie jedną krową. Jeśli chodzi o dzieci monarchy, wiadomo o nich niewiele. Wiadomo, że jest ich trzydzieścioro sześcioro, wliczając dzieci porzucone na dworze przez dwie z trzech zbiegłych żon. Dziedzice zdobywają wykształcenie głównie w Anglii. Ich postępy w nauce śledzi specjalnie wyznaczony do tego dworzanin, dla którego w Londynie zakupiono skromny domek za pięć milionów funtów. Wyjątkiem była córka monarchy, księżniczka Sizaniso. Jest najstarszym ze wszystkich dzieci. Urodziła się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym. Dziewczyna zdobyła wykształcenie w Wielkiej Brytanii. Następnie studiowała aktorstwo w Kalifornii. Później ukończyła uniwersytet w Sydney z tytułem magistra w dziedzinie komunikacji cyfrowej. Młoda księżniczka wzbudzała oburzenie mieszkańców swojej ojczyzny swoim zachowaniem. Kiedy wprowadzono prawo dotyczące dziewiczego ślubowania, nawet nie pomyślała o jego przestrzeganiu, choć zgodnie z prawem była do tego zobowiązana.
Poza tym nosiła dżinsy i mini spódniczki, które były zakazane dla kobiet w Suazji. czternastego grudnia roku dwa tysiące trzeciego w gazecie Times of Swaziland ukazał się artykuł, według którego na podróż księżniczki do Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii wydano sto tysięcy dolarów amerykańskich z budżetu państwa. W roku dwa tysiące piątym, gdy zniesiono zakaz zawierania małżeństw z niepełnoletnimi, Sizaniso uczciła to wydarzenie imprezą dla przyjaciół. Z alkoholem i głośną muzyką. Tak głośną, że przeszkadzała w dwunastych zaręczynach jej ojca. Z rozkazu ojca dziewczęta zostały za to pobite kijami. Dopóki księżniczka była bardzo młoda, wielokrotnie wypowiadała się przeciwko tradycjom swojego kraju, krytykowała poligamię i kontaktowała się na Twitterze z opozycjonistami. Jednak nie przeszkodziło jej to w zrobieniu świetnej kariery w swojej ojczyźnie. Księżniczka zasiada w Radzie Nadzorczej lokalnego oddziału afrykańskiego operatora komórkowego M T N. Od trzeciego listopada roku dwa tysiące osiemnastego pełni funkcję ministra technologii informacyjnych i komunikacji Eswatini. Pomimo wieloletniego absolutnego autorytaryzmu w Suazji przez cały ten czas działała aktywna opozycja. Wśród nich są zarówno siły demokratyczne domagające się uczciwych wyborów, jak i radykałowie żądający obalenia króla. Władze wszystkich opozycjonistów określają jako terrorystów. Wszyscy aktywiści polityczni są prześladowani zgodnie z przepisami prawa antyterrorystycznego. Aktywiści są torturowani, zabijani bez sądu i śledztwa, ich domy i majątek są konfiskowane. W kwietniu roku dwa tysiące jedenastego w kraju odbyły się wielotysięczne demonstracje opozycji domagające się abdykacji króla Mswatiego trzeciego. Opozycja po raz kolejny oskarżyła monarchę o grabież skarbu państwa na potrzeby finansowania luksusowego życia dla siebie i swoich piętnastu żon. dwunastego kwietnia policja, używając środków specjalnych, rozpędziła demonstrację w stolicy Eswatini i aresztowała jej organizatorów. W czerwcu i lipcu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego przez kraj przetoczyła się cała seria protestów. Iskrą zapalną był kolejny akt przemocy ze strony policji, w wyniku którego zginęła studentka koledżu. Pojawiły się pogłoski, że król uciekł z kraju, albo do R P A, albo do Mozambiku. Jednak władze szybko zdementowały te informacje. Protesty zostały brutalnie stłumione. Zginęło co najmniej czterdzieści osób. Aresztowano posłów parlamentu i aktywistów. A król Mswati trzeci wciąż pozostaje u władzy.